Na Hożej ulicy, to było gdzieś koło Kruczach lub Róg Hożej. Siedział, proszę pani, jak oni się nazywali ci snajperzy. I on strzelał głównie łączniczki. On po prostu zrywał łączność między nami. A tam już były barykady poustawiane na Kruczej ulicy. No więc szłam, prawda, Bełz się mieścił gdzieś przy Alejach Jerozolimskich, no więc musiałam przejść Kruczą ulicą koło barykady i przejść do tego mechanika, prawda, na Nowogrodzkiej, Róg Marszałkowskiej. I stanęłam. Stanęłam, ale musiałam tak iść, żeby nie wejść w to. Barykada z jednej strony szła do końca, a z drugiej strony miała przejście. Nie, tego. I ja tego przejścia bałam się, dlatego że on właśnie w to przejście strzelał. I poszłam z tej drugiej strony, myślę sobie, przejdę przez barykadę. I proszę sobie wyobrazić, że ja stanęłam nogą na twarzy człowieka. No i bardzo to przeżyłam. On po prostu też tak jak ja próbował przejść. No i zginął.